dwa tysiące dziesiąty rok. Data szczególna.
No, szczególna data dla tego miejsca. Historyczna data.
Zapraszamy do podpisu. Nie wynoszenie mebli będzie naszym ostatnim akcentem, ale właśnie artystyczne działanie.
trzydziestego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku są to ostatnie chwile tego budynku, a jednocześnie chciałem podziękować, że służył wejherowskiej kulturze w ten sposób.
Dzisiejszy dzień jest naprawdę fantastycznym finiszem tego wszystkiego, co się działo wcześniej i ja się cieszę, że w ten sposób się to kończy. Naprawdę, nie chciałbym po prostu znaleźć gruzów Wejherowskiego Centrum Kultury, z którym wiązałem mnóstwo wspomnień.
Budynek jest tylko narzędziem. Myślę, że tak samo jak sztukę, kulturę i Centrum Kultury tworzą ludzie.
Najbardziej byśmy chcieli, żeby ci sami ludzie tutaj pracowali. Pani dyrektor była ta sama, się nie zmieniła. No i chyba to.
Nadchodzi nowe dla kultury.
Nowe sale to są nowe możliwości, przede wszystkim nagłośnieniowe, gdzie można robić o wiele więcej koncertów niż w chwili obecnej tutaj, no bo no niestety możliwości pozwalały na to, co było.
Większa szansa rozwoju dzieci, będą miały gdzie czas spędzać. No, myślę, że to będzie na plus.
Będzie przede wszystkim więcej miejsca, większe możliwości, sale wystawiennicze, pracownie z prawdziwego zdarzenia. No. Zawsze mamy nadzieję na lepsze.
Sądzę, że wiele będzie mogło zaistnieć od chociażby nagrywania pierwszych solowych płyt. Myślę, że wiele kroków milowych w nowym budynku zacznie się właśnie od tej instytucji.
Dzień dzisiejszy, dwudziestego siódmego maja Anno Domini dwa tysiące dziesiątego roku, jest dla mieszkańców Wejherowa, ziemi kaszubskiej, dla wejherowskiej kultury, dla nas tu obecnych dniem szczególnym, niepowtarzalnym, ponieważ uczestniczymy w wyjątkowej uroczystości. Uroczystości wmurowania kamienia węgielnego pod budowę Wejherowskiego Centrum Kultury.
W dniu dzisiejszym, dokładnie dzisiaj, dwadzieścia lat temu został wybrany samorząd terytorialny w całej Polsce. I to samorząd ma dbać o wszystkie potrzeby mieszkańców danej gminy. Więc z okazji nawet tego dwudziestolecia jest bardzo ważny moment, żeby w stolicy duchowej Kaszub powstał obiekt, który da szansę, da możliwość, żeby kultura się tutaj rozwijała. Proszę bardzo. Panie dyrektorze. No jak teraz ksiądz dziekan, bo to przecież ma doświadczenie największe.
No.
No.
O, widać.
Jeżeli chodzi o Wejherowo, to powiem o tym, że to jest stolica duchowa Kaszub. Stolica duchowa Kaszub budowanej przez Kalwarii, ale też powiem wam, że pięć klubów, które daje możliwość działania kultury.
Bardzo super, bardzo fajnie, naprawdę.
Wrażenie robi, no, po prostu.
Dopiero się będzie podobać.
Dopiero będzie się podobać.
Jak będzie tak wyglądać.
A tak wygląda dziś, po kilku miesiącach intensywnych robót. Kulisy prac nad budową, jej obecny stan i ciekawostki konstrukcyjno-techniczne przyciągnęły na teren budowy setki mieszkańców miasta.
Każdy człowiek zwracał na inne rzeczy uwagi. Mieliśmy tutaj rozmowy z mieszkańcami, którzy budowali sobie domy jednorodzinne, czy pracowali na budowach, patrzyli pod względem szalunków, czy pod względem jakości wykonanych robót. Byli ludzie, którzy zwracali uwagę na funkcjonalność przyszłego obiektu.
Duża budowa, dużo metalu, tego wszystkiego jest, jest co oglądać.
Bardzo się podoba. Właśnie przyprowadziłam tutaj wnuka, żeby zobaczył, <laughs> jak to jest w zarysie, jak od podstaw właśnie takie budyneczki powstają.
Jest to największa inwestycja w Wejherowie od drugiej wojny światowej. W mojej ocenie inwestycja bardzo potrzebna, na, które Wejherowo, na którą Wejherowo bardzo długo czekało.
Myślę, że bardzo, bo właśnie tak się zastanawiałam tu z mężem, że chyba jest w Gdańsku opera i filharmonia i tylko tu w Wejherowie będzie. Jak na całe duże i małe Trójmiasto to jest bardzo potrzebne.
Coraz więcej ludzi mieszka, turystyka, kultura. Jest to potrzebne.
Z tego co widać i po projektach będzie naprawdę ciekawie. Bardzo fajnie, że takie Centrum Kultury w Wejherowie będzie.
Czekają nie tylko mieszkańcy. Inwestycja ma swój wymiar historyczny przede wszystkim dla artystów i pracowników Wejherowskiego Centrum Kultury.
Prawda jest taka, że dotychczasowy ośrodek kulturalny w Wejherowie po pierwsze był o wiele za mały, po drugie niestety z przyczyn obiektywnych, z przyczyn również stanu kultury w naszym państwie, no był zmuszony do funkcjonowania takiego, powiedzmy, na granicy prawie że funkcjonowania, chociaż nie można tak naprawdę powiedzieć, bo ile się dało, tyle się oczywiście działo w Wejherowskim Centrum Kultury i działały kółka tak, jak to tylko było możliwe. Natomiast problemy lokalowe no, dawały się odczuć. W tym momencie mamy nadzieję, że raz na zawsze będzie po tych problemach.
Ten komfort pracy poprawi rozlokowanie wszystkich działań we właściwych dla nich miejscach, czyli nie będziemy borykać się z nieustannym przestawianiem i przenoszeniem i obijaniem i niszczeniem sprzętu, ponieważ to się niestety także i z tym łączy. A każda, każda działalność będzie miała swoje, swoje przeznaczenie lokalowe.
To nietypowe wydarzenie miało miejsce w ostatnią sobotę szesnastego października. Pierwsze występy w nowym Centrum Kultury, tym razem jeszcze na placu budowy, dał chór męski Harmonia, zespół gitarzystów oraz zespół taneczny Bakara.
Dla mieszkańców to pierwsze, choć zdaje się nie ostatnie tego typu wydarzenie.
Bardzo mi się podoba, bardzo się cieszę, że powstaje taki obiekt.
No, imponujące, można powiedzieć.
Jest fajnie, naprawdę. Budynek jest y, piękny, powiem nawet.
Dzień otwarty budowy nowego Centrum Kultury w Wejherowie wzorem ubiegłego roku przyciągnął tłumy mieszkańców, ciekawych tego, by dotknąć, posłuchać i zobaczyć. Jak twierdzą, wrażenia spore, a efekty postępujących prac rokują niewątpliwy sukces przedsięwzięcia.
Na pewno będziemy korzystać. Ja stąd przy, do tutaj przywędrowałam z Gdyni, gdzie jest teatr muzyczny, z którym byłam bardzo związana i cieszę się, że właśnie powstaje ten budynek i, i takie ciekawe propozycje będą do zaoferowania.
Kultura i zbliżenie człowieka z, z tego typu rozrywkami to powinno przynieść korzyści, na pewno.
Ponieważ Wejherowo teraz się rozwija i jest dużo okolicznych wiosek naokoło, więc może to będzie jakaś atrakcja.
Ucieszyłam się z tego pomysłu, że będzie coś takiego u, u nas w Wejherowie, bo też mam małe dzieci i sądzę, że, że będą tu jakieś zajęcia mogły się, będą tutaj rozwijać, dlatego jestem zadowolona, że coś takiego tutaj rośnie nam.
Młodzież, przede wszystkim młodzież będzie miała co tutaj robić, no i mieszkańcy przede wszystkim i kino własne, które już bardzo, bardzo dawno nie ma naszego kina.